Doskonale jak doskonałość, rozmaicie jak rozmaitość, doskonale jak doskonałość, rozmaicie jak rozmaitość, doskonale jak doskonałość. Dadzą ci skórę, kolor, płeć i nazwisko, dadzą przyszłość i przyszłość gatunku człowieka. Potem przyjdą ludzie, dadzą ci skórę, kolor, płeć i nazwisko, dadzą przeszłość i przyszłość gatunku człowieka. Staniesz się tą, którą jesteś. Staniesz się kobietą. Na ziemi o białym piasku postawisz stopy. Ziemię całować będziesz ust swych czerwonością. Jestem ziemią.
Jestem ziemią.
Jestem tą ziemią. Ja jestem dumna z każdego, kto jest mi dany, każdego kocham.
Tak się nie da!
Pomyśl o matce, o jej rdzennej, organicznej miłości do każdego dziecka, bez względu jakich wyborów dokonuje.
Byłam niegrzeczną córeczką. Uciekam! Nie! Próbuję się znaleźć. Zatrzasnęłam się w tym spektaklu, w tych obrazach, w tych przeżyciach. Jestem pieprzonym widzem. Na początku myślałam, że ktoś mnie zamknął tu za karę, dla pokuty. Jakiś chory umysł bawiący się w Boga, żeby inni na mnie patrzyli, żeby mówili, jakie to podłe, jakie okrutne. Ja bym nigdy tak nie postąpił, nie postąpiła. A potem pomyślałam, że sama się tu zamknęłam, sama się tu trzymam i nie pozwalam sobie tego skończyć! A teraz myślę, że to coś więcej, coś innego.
Siedzę tu. Słucham tych kobiet. Znam je na pamięć. Dotykam ich ból i cierpienie. Tracę z nimi życie. Śmieję się, gdy się śmieją. Płaczę, kiedy płaczą. Rozumiem ich wiarę i wierność. I słyszę swoje słowa, które przepadają w ich opowieści. Nie lubię tych słów, ale są moje. Zdradziłam. Zdradziłam wielu niewinnych ludzi. Polaków. Jaka jest odpowiedź? Jaka jest dla mnie odpowiedź?
Twoja odpowiedź rodzi się w każdym z nich. Nigdy nie byłam i nie będę jednorodna.
Tak.
Zawsze część Polaków jest na tak, część na nie.
Tak.
Są za i przeciw.
Nie. Za. Tak. Wiesz? Nie. Kiedy byłam stara, przychodził do mojej sąsiadki wnuczek. Miał pomagać jej, a pomagał i mnie. Nie wiedział, kim byłam. Widział we mnie tylko starszą panią i dobrze nam się ze sobą rozmawiało. Był bardzo gadatliwy. I to było miłe. Znowu słowa.
Słowa.
Wiele słów.
Słowa. Słowa mogą odbierać życie, nieść nienawiść, strach, przerażenie, ale mogą też ożywiać.
Słowa znaczą.
Rodzić miłość, nadzieję, wiarę, przebaczenie.
Przebaczenie.
Tak. Przebaczenie.
Skrzywdzony Zbawicielu spalonych kościołów. Każdą kroplę krwi naszej przemień na Na ogół. Przetrwamy jak w podziemiach, jeśli tego trzeba, by jak ukryta woda wytrysnąć z ukrycia. Daj nam, Chryste przydrożny, silną wolę życia. I daj nam śmierć żołnierską, jeśli umrzeć trzeba, poprzez ciemność i burzę daj nam iść najprościej. Droga do nowej Polski, drogą do wolności, gdy przyjdzie czas odlotu do krainy innej. Chcę odlecieć w porywie szczęścia i natchnienia. Chcę odlecieć w porywie szczęścia i natchnienia. Jak ptak, co uciekając z ziemi niegościnnej, ziemię na niebo zamienia.
Zakochane w Polsce nie tylko bohaterki tego spektaklu, ale również artystki i artyści. Jeżeli Państwo też mieli ciarki podczas spektaklu, poproszę o jeszcze bardziej gromkie brawa. Kochana publiczności, jeszcze, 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 jeszcze. A na scenę chciałbym zaprosić inicjatora powstania tego spektaklu, dyrektora Lubelskiego Centrum Konferencyjnego pana Aleksandra Batorskiego oraz dyrektora Teatru imienia Juliusza Osterwy w Lublinie pana Redwarda Klynstrę-Komarnickiego. Szanowni Panowie, pozwólcie, że w imieniu organizatorów Wileńskich Spotkań Sceny Polskiej już 11 wręczymy tę symboliczną statuetkę. Poproszę o brawa. I również pozwólcie, że odczytam krótki, co prawda, list, krótkie podziękowanie od Unii Teatrów Polskich poza Polską. I Teatr imienia Juliusza Osterwy w Lublinie został ogłoszony przyjacielem Polskiego Teatru poza Polską. Dziękujemy, że jesteście, dziękujemy, że przywieźliście nam ten piękny spektakl. A na scenę chciałbym zaprosić zastępcę dyrektora Instytutu Teatralnego imienia Zbigniewa Rzeszowskiego, pana Jarosława Cymermana.
Dziękuję również. A ja, jeśli mogę, tak dwa słowa tylko na zakończenie w imieniu swoim, także pani dyrektor Elżbiety Wrotowskiej-Gmyz. Jesteśmy trzeci raz w Wilnie, drugi raz na Wileńskich Spotkaniach Sceny Polskiej. Pamiętam tę pierwszą naszą wizytę, to był pierwszy popandemiczny festiwal.
A w tym roku jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego, że widzę, jak festiwal, a także Teatr Polski poza granicami Rzeczpospolitej się rozwija, jak bardzo jest bogaty i wyjeżdżam stąd naprawdę, naprawdę zbudowany. Ja mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w wielu miejscach, ale pamiętamy, że Wilno jest stolicą polskiego teatru poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Zakochane, a właściwie Zakochani w Polsce. Reżyseria Marcin Wąsowski. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję, panie reżyserze, za... Zapraszamy na scenę, zapraszamy na scenę.
Proszę Państwa, chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy tutaj jesteście i przede wszystkim za to wyróżnienie. Marcin jest tutaj najważniejszy. Chodź, Marcin. Bez niego by tego spektaklu nie było. Chciałbym powiedzieć, że na ten spektakl tak wiele osób pracowało i wszystkim chciałem podziękować naszym wspaniałym aktorkom zakochanym w Polsce, naszym technikom, którzy tutaj już od wczoraj w zasadzie siedzą i spędzają noc, żeby wszystko działało. Wszystkim osobom, które w całej logistyce nas wspierały. Akurat mój udział w tym wszystkim jest najmniejszy. Dziękuję Wam wszystkim, a ta nagroda jest dla całego naszego zespołu. Dzięki.